Jest piosenka. Dobra. Ocenimy sobie wszystkie trzy. Podobno trzy mega bangery. Podobno warto ocenić. Wstydziłbyś się we wstydniku, Mateuszu? Rel, rel, rel. Zobaczmy na początku, kto to wyprodukował. Kurwa, proszę nie. Spokojnie, no przecież to są bangery jakiejś ekipy. Tego słucha młodzież teraz. Jędrzej Wołodko. To ten robił! Jędrzej Wołodko to jest kurwa... Czy ja coś pierdolę? Jędrzej Wołodko nie robił jeszcze kurwa tego, jak on się nazywa. Zna?
Reklama przypomniała mi o darmowej subskrypcji z Prime XDD.
No chyba znam. Jędrzej Wołodko. Nie, jednak nie znam, żartowałem. Może mi się pojebało jednak. Irysiacy, dziękuję za 35 miesięcy. A to kto robił? Z modelkami? Pewnie Włodarski. <laughs> No wiadomo, Michałek. No a jak? No a jak? Włodarski. Sigma. Włodarski akurat huge. A to kto robił? Janusz Walczuk. O, Walczukiem. Dobra, posłuchamy na początku ta Labubu. 1 600 000, 8 czerwca to ile jest? 3 dni. Pokaż.
Dalej. Kiedyś kluby, teraz wielkie festiwale.
Dzień dobry, jestem nowy. Cześć, Kowalik. Siemano. Możemy sobie darować? Nie, słuchamy Labubu. Słuchaj się, kurwa, w Labubu.
Kluby, teraz wielkie festiwale. Musisz moje zaproszenie ma.
Nasza paczka jak labubu, random vibe. Wasze lalki raczej voodoo.
Okej.
Tu nie wyciągamy brudu.
Kręć dupą swoją, kręć dupą swoją.
Jak kurwa kręć dupą swoją? Przecież to jest, nie jest family freeze, kurwa. Najpierw bilety na festiwal dla ludzi, którzy zjadają sushi z własnego chuja, a teraz kurwa kręć dupą swoją. Karol.
Kto się dźgał?
Tu nie wyciągamy brudu.
Wardęga. Kręć dupą swoją, kręć dupą swoją. Kto się dźgał?
Sorry, ostatnia rzecz.
Tu nie wyciągamy brudu.
Wardęga.
To się może bardzo źle zestarzyć, nie? <laughs> Już kurwa, to jest ryzykowne takie teksty wrzucać w dzisiejszych czasach. To się może źle zestarzyć. Potem ludzie mogą wyciągać, ale może nie.
Kręć dupą swoją, kręć dupą swoją.
Nasza paczka jak labubu, random vibe.
Fajny bicik.
Wasze lalki raczej voodoo.
Taki modelkowy.
Kto się dźgał?
Tu nie wyciągamy brudu.
Ej, refren spoko.
Wardęga. Kręć dupą swoją, kręć dupą swoją.
Kręć dupą swoją.
Nikt tu nie jest taki jak ty, mój największy crush.
O kurwa.
Choć na
A to kto to kurwa jest?
alko nie mam jazdy, ty mi pokaż smak. O poranku Cuba Libre, proszę wypełnij nim miskę. Chcę wydzierać twoją ksywkę, tylko ty i ja.
Twe usta słodki smak, wiem, że to corny baby. Tak wielki masz już gap, ciężko naciągnąć szelki.
O Boże.
Dla mnie jesteś jak świat, od zawsze byłeś wielki.
Wiem, dziwny sen. To mi.
Miłosna przelotka, piszę z postim love songa. Piona mordo, lecimy sety dalej.
Co to kurwa jest? Co za jakiś downgrade Freeza?
Piszę z posting love songa.
Piona mordo, lecimy se tu dalej.
Co to jest za jakiś kurwa nawika? Pozdro mordo, lecimy setu dalej. Mam tekst na kartce. Nie wiem jak się rymowanie. Co to kurwa jest?
Kiedyś kluby, teraz wielkie festiwale. Murcik z moje zaproszenie ma.
Co to jest za wiersz biały?
Bombardiro, krokodiro, tralalero la.
I jeszcze kurwa źle? Nie! Wujek! Kurwa! Jakie bombardilo, krokodylo, trala, lerola? Co to kurwa jest?
Diro, krokodiro, tralalero la.
Nasza paczka jak labubu, random vibe.
Ja pierdolę.
Wasze lalki raczej voodoo.
Kto się dźgał?
Tu nie wyciągamy brudu.
Wardęga. Kręć dupą swoją, kręć dupą swoją.
Nasza paczka jak labubu, random vibe.
Ale refren?
Wasze lalki raczej voodoo.
Kto się dźgał?
Pa, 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 pa.
Tu nie wyciągamy brudu.
Zajebista melodia w refrenie.
Wardęga. Kręć dupą swoją, kręć dupą swoją.
Kręć dupą swoją.
Wiśniowe włosy na mnie Elwi jak z wystawy.
O Jezu, kurwa, następna pusta. Już nie będę się wyrażał, ja pierdolę. Piosenka dla dzieciaków, a da. Na mnie Elvin MDB. Mam pieniądze, wy nie macie, jebać was. Kurwa ma. Ja jebie.
Murakami selekcjonerskie zabawy. Na Tauronie słychać raban, cały tłum krzyczy rabarbar. Dawaj barman, podaj wiśnie tu na bar nam.
W tej
Wiśnie na bar, kurwa. Ty głupia babo.
branży jest beka, robimy milion selfie i ciągle ktoś czeka, aż wyjdziemy tak piękni. Nie mamy czasu, żeby się znowu złapać, chyba że nagrywamy viral tego lata.
Powiedz sobie slay queen jest, zmieszaj trochę bitch face. Nie patrz, co o tobie myślą, bo to nie są real friends. Dodaj tu szczyptę ego, dzisiaj wjeżdża self-care.
Nie dodawajcie już szczyptego. Wystarczy, kurwa. Już przesoliliście, ja pierdolę.
Wiem, że czasem toxic, ale mam tu miejsce.
Piona mordo, lecimy se tu dalej. Kiedyś
Jezus, czemu znowu ten sam bridge jest, kurwa, Freeza tragiczny?
kluby, teraz wielkie festiwale. Murcik z moje zaproszenie ma. Pobierz aplikację z mojego linku, by mieć szansę zgarnąć 150 zł.
Nasza paczka.
Siema, idę kurwa się przejść. Ja pierdolę, idę po picie. Idę rozchodzić to, kurwa. Zaraz będę. Siema, jestem. Probie, że tak wypierdala, no. Sorry, musiałem rozchodzić to i picie sobie wziąłem. Mhm. Oficjalnie? A, nie subskrybuję. Chciałem dać was oficjalnie unsuba.
I faktycznie jest, kurwa, jakaś apka w tym? Ekipa Festival nie ma, kurwa. Co to, kurwa, jest? Dobra.
Jak labubu, random vibe. Wasze lalki raczej voodoo.
Kto się dźgał?
Tu nie wyciągamy brudu.
Dobra, refren banger, stary. Refren jest zajebisty, ma fajną melodię, fajny bicik, fajna nawijka jest, fajny tekst jest w refrenie.
Kręć dupą swoją, kręć dupą swoją.
Nasza paczka jak labubu, random vibe. Wasze lalki raczej voodoo.
Czy oni dali tutaj, kurwa, Wardęgę i Murcix twerkującą? Tak, dali tutaj Wardęgę i Murcix twerkującą.
Nasza paczka jak labubu, random vibe. Wasze lalki raczej voodoo.
Kto się dźgał?
Tu nie wyciągamy brudu.
Wardęga, kręć dupą swoją, kręć dupą swoją.
Mhm. <sighs> Czekaj, okna i te, kurwa, ten. No takie trzy mocne, nie? Bo refren buja.